26 kwietnia w Gliwicach odbyła się gala XTB KSW 105, podczas której kibice zobaczyli 9 pojedynków. W najważniejszym z nich Adrian Bartosiński stanął do obrony tytułu mistrzowskiego KSW w kategorii półśredniej w pojedynku z Andrzejem Grzebykiem. W pozostałych pojedynkach zobaczyliśmy m.in. Artura Szpilkę w walce z Errolem Zimmermanem, Mariusza Pudzianowskiego w starciu z Eddiem Hallem oraz debiut Laury Grzyb w MMA w pojedynku z Gabrielą Hristeą. Zapraszamy do oglądania. W walce otwierającej wielką galę XTB KSW 105 doszło do starcia w królewskiej kategorii wagowej. W pojedynku tym Michał Turyński, wielokrotny mistrz świata w kickboxingu, zmierzył się z lubiącym kończyć walki przed czasem Denisem Górniakiem. Badawczo i spokojnie rozpoczęli starcie obaj zawodnicy. Wyprowadzali niskie kopnięcia. Górniak atakował też mocnymi ciosami, a Turyński cały czas kopał. Przy jednej z akcji Górniak przechwycił nogę Turyńskiego i obalił. Chwilę później zdobył pozycję boczną i zaatakował łokciami głowę rywala. Kolejne mocne ciosy spadały na głowę Turyńskiego. Górniak rozpuścił ręce, a chwilę później zdobył dosiad, z którego dalej rozbijał twarz przeciwnika. W końcu do akcji wkroczył sędzia i przerwał pojedynek.
Odpowiadaj! Odpowiadaj! Kilka nogi! Złap go!
W drugim starciu gali XTB KSW 105 doszło do zderzenia efektownie walczących zawodników wagi półśredniej. Znany z mocnych stójkowych wymian Marcin Krakowiak stanął do rywalizacji z parterowym mistrzem, Adamem Niedźwiedziem. Adam Niedźwiedź rozpoczął starcie od wysokich kopnięć, ale Krakowiak dobrze ich unikał. Gdy w trakcie jednej z takich akcji przechwycił ręką nogę Niedźwiedzia, ten upadł na matę. Krakowiak ruszył za przeciwnikiem do parteru, ale ten zablokował jego jedną rękę swoimi nogami i zaczął szukać skończenia przed czasem. Systematycznie dopinał technikę kończącą, blokując bark rywala i w końcu dopiął swego, wygrywając przez poddanie.
Bardzo ładna robota! Idź przewrót! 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 Idź przewrót! Idź przewrót! Kraken, przewrót! Idź przewrót! Kraken!
Adam Niedźwiedź w wyjątkowy sposób świętował swoje zwycięstwo, dzieląc się radością nie tylko z kibicami, ale także z jednym z właścicieli KSW, Maćkiem Kawulskim.
Kurwa!
W konfrontacji pań podczas gali w Gliwicach w okrągłej klatce zadebiutowała Laura Grzyb, niepokonana pięściarska mistrzyni Europy. Przeciwniczką Polki była utalentowana zawodniczka z Rumunii, Gabriela Hristea. Laura Grzyb szybko zajęła środek klatki i zaczęła wywierać presję. Hristea atakowała kopnięciami, ale Polka dobrze unikała jej akcji. Grzyb wyprowadzała pojedyncze ciosy, którymi dobrze punktowała. Przy jednej z akcji Rumunka złapała Polkę w klincz i docisnęła do siatki. Tam Hristea dobrze uderzała krótkimi ciosami, ale Grzyb rozerwała klincz i starcie wróciło do stójki. Od początku drugiej odsłony Hristea okopywała wykroczną nogę Grzyb, a ta trafiała atakami pięściarskimi. Polka cały czas wywierała presję, a gdy Rumunka atakowała, Grzyb kontrowała ją ciosami. Pod koniec rundy Hristea spróbowała obalić, ale ostatecznie walka przeniosła się do klinczu pod siatką, gdzie Rumunka dobrze kontrolowała pojedynek. Od początku trzeciej odsłony Grzyb dobrze trafiała rywalkę pięściami. Rumunka spróbowała iść po nogi, ale nie udała jej się ta akcja. Polka dobrze kontrolowała przebieg starcia. Od czasu do czasu przyjmowała uderzenia, ale sama trafiała znacznie częściej. W pewnym momencie Rumunka zaatakowała i obaliła. Grzyb odrzuciła rywalkę nogami, ale ponownie szybko została dociśnięta do maty. Pod koniec rundy Hristea zdobyła dosiad, ale walkę przerwał kończący gong. Po 15 minutach walki sędziowie zwyciężczynią wskazali Laurę Grzyb.
Ladies and gentlemen, in the 10th bout of XTB KSW 105, we had Laura Grzyb and Gabriela Hristea. Let's go to judges' scorecards. All three judges, Szymon Bońkowski, Filip Niemkowicz and Łukasz Porębski scored 30-27.
For the winner, by unanimous decision, Laura
Laura Grzyb, tuż po swoim debiucie i pierwszym zwycięstwie w organizacji KSW, dopisała wygraną do swojego rekordu. W rozmowie na kanale Klatka po klatce Artura Mazura opowiedziała o swoim debiucie oraz odniosła się do hejterów.
No wiesz, szczerze mówiąc nie interesuje, co tam wypisują, a szczególnie już ci wszyscy hejterzy, którzy Ciągle mówią, że mnie w MMA będą wszyscy mielić. Ja na pewno potrzebuję czasu i od początku o tym mówiłam, bo to jest zupełnie nowa dyscyplina dla mnie. Ja przez 17 lat stałam na nogach i tylko uderzałam rękami. Ja się muszę nauczyć tej zmienności tych płaszczyzn. Bardzo dużo nad tym pracuję i wydaje mi się, że chyba to dzisiaj pokazałam, bo było kilka ataków i przy siatce sobie poradziłam i wybroniłam kilka obaleń, więc myślę, że nie było najgorzej. Jeśli ktoś twierdzi, że była tragedia, no to niestety nic z tym nie zrobię. Ja mam wpisaną jedynkę do rekordu i jestem zwycięzcą dzisiejszego dnia i to jest dla mnie najważniejsze.
W jednym z pojedynków królewskiej kategorii wagowej doszło do starcia byłych pretendentów do pasa, w którym Szymon Bajor zmierzył się z Augusto Sakajem. Panowie spokojnie i badawczo rozpoczęli starcie. Sakai atakował kopnięciami. Polak odpowiadał ciosami. Brazylijczyk dołożył do swoich ataków kopnięcia frontalne. Polak co jakiś czas dobrze trafiał pięściami. Panowie coraz częściej szli na szybkie wymiany. Sakai dobrze trafił ciosem, po którym Polak zachwiał się na nogach. Brazylijczyk dalej atakował, ale został dociśnięty do siatki i właśnie w klinczu runda została zakończona. Polak dobrze rozpoczął rundę drugą od ataków ciosami prostymi. Dobrze trafiał Brazylijczyka i na chwilę docisnął go też do siatki. Z obu stron dochodziły mocne ciosy na głowę. Sakai zaczął atakować kopnięciami. Walka trafiła do klinczu, w którym to Bajor dociskał rywala do siatki. Po rozerwaniu Sakai dobrze trafił. Polak upadł na matę, gdzie został przytrzymany przez Brazylijczyka. Chwilę później Bajor wstał, zawodnicy wymienili się ciosami i tym razem to Sakai docisnął przeciwnika do siatki i atakował w tajskim klinczu. W trzeciej odsłonie zawodnicy kontynuowali twardy, zacięty bój. Polak dobrze trafił mocnym prawym, ale rywal przetrwał w klinczu trudne chwile. Kolejne mocne akcje były wyprowadzane z obu stron. Sakai wywierał presję. Walka na chwilę trafiła na matę, lecz Polak szybko wrócił do stójki. Starcie na moment zostało też przerwane, bo Brazylijczyk został trafiony palcem w oko. Po przerwie panowie wrócili do mocnych wymian, ale Sakai szybko znowu docisnął przeciwnika do siatki. Polak odwrócił pozycję i chwilę później, tuż przed kończącym gongiem, to samo zrobił Brazylijczyk. Po zaciętym trzyrundowym pojedynku sędziowie nie byli jednomyślni i zwycięzcą wskazali Augusto Sakaja. Szymon Bajor, po przegranej walce, udzielił wywiadu na kanale In The Cage, w którym podzielił się swoimi odczuciami. Zobaczcie krótką wypowiedź Szymona.
No to nie <laughs> przegrana zawsze boli. No serce troszkę mi ukuło, zaczęło boleć, bo dałem z siebie naprawdę mnóstwo w tej walce. Czułem, no, czuję taki niedosyt po prostu, no bo no, jest mi przykro, jest mi smutno, no ale nic to nie zmieni. Wynik poszedł w świat, tego już nie odwrócę, nie zmienię. Gdzieś będę musiał wyciągnąć wnioski i dalej, dalej powoli się wspinać, bo marzenia mam duże i nie rezygnuję ze swoich marzeń po tej przegranej, gdzie cała Polska, można powiedzieć, że cały świat gdzieś tam mnie skreślał. Bukmacherzy i kibice uważali, że nie mam szans w tej walce, a daliśmy w miarę wyrównaną walkę. Werdykt był niejednogłośny, o czymś to świadczy, no ale tak jak już powiedziałem wcześniej, jest wygrana albo jest przegrana. Nikogo to nie interesuje, czy była równa walka, czy był split decision, no niestety wynik poszedł w świat. Bardzo mnie to boli, bo
Starcie czołowych zawodników wagi półśredniej było jedną z konfrontacji gali XTB KSW 105. W pojedynku tym numer 3 rankingu tej kategorii wagowej Łotysz Madars Fleminas starł się z numerem 10, gwarantującym emocje w klatce Kacprem Koziorzębskim. Koziorzębski rozpoczął od kopnięć, a Fleminas ruszył do ataku z pięściami. Panowie aktywnie pracowali na nogach i wchodzili w kickbokserskie wymiany. Fleminas dobrze trzymał dystans i cały czas starał się też wywierać presję. Złapał Polaka w klincz pod siatką. Koziorzębski rozerwał uścisk rywala i starcie wróciło do stójki. Do końca rundy obaj dobrze trafiali, ale to Polak był skuteczniejszy w wymianach. Od początku drugiej odsłony walki obaj zawodnicy szybko ruszyli do stójkowych wymian. W połowie rundy Polak wykorzystał atak Fleminasa i go obalił. Łotysz niedługo później wstał, przechwycił kopnięcie i docisnął rywala do siatki. Koziorzębski rozerwał klincz i zawodnicy dalej wymieniali się kopnięciami oraz ciosami. Po jednej z akcji z nosa Polaka popłynęła krew, a niedługo później nastąpiła przerwa po gongu. W trzeciej odsłonie pojedynek dalej był bardzo wyrównany. Obaj zawodnicy atakowali się w stójce, ale w pewnej chwili Polak obalił. Nie utrzymał jednak rywala długo na macie i panowie wrócili do wymian kickbokserskich. Nieco później Koziorzębski ponownie ruszył z atakiem i obalił Fleminasa. Zawodnik z Łotwy próbował poddania, ale ostatecznie walka wróciła do stójki i trafiła do klinczu pod siatką. W ostatnich sekundach zawodnicy wymienili się kilkoma akcjami kickbokserskimi. Po 15 minutach efektownego pojedynku sędziowie niejednogłośnie zwycięzcą wskazali Kacpra Koziorzębskiego. A tak po zwycięstwie cieszył się cały narożnik Kacpra Koziorzębskiego. Zobaczcie tę radość.
Zaraz knajpy zmienimy tam, kurwa, na Jakubowej.
Kurwa, pierwsze kopnięcie, złamałem palec. Ja pierdolę. Ja go tego nauczyłem! Ja go tego nauczyłem!
Gala XTB KSW 105 w Gliwicach przyniosła zderzenie dwóch prawdziwych tytanów, w którym najsilniejsi ludzie świata, Mariusz Pudzianowski i Anglik Eddie Hall, starli się w okrągłej klatce. Hall trafił mocnym prawym już w pierwszej wymianie i ruszył do mocnego ataku. Pudzianowski chciał sklinczować, ale Anglik rzucił Polaka na matę i zaczął rozbijać go potężnymi ciosami w parterze. Kolejne razy spadły na głowę Pudziana, aż w końcu do akcji wkroczył sędzia i przerwał walkę.
Tuż po walce, schodząc do szatni, Mariusz Pudzianowski powiedział do kamery, że podczas pojedynku dostawał ciosy w tył głowy. Zobaczcie krótką wypowiedź Pudziana.
Głowę z przodu nie, tylko tył głowy oberwałem ze 3-4 razy. Centralnie na tył głowy oberwałem. Trudno się mówi. A tam tyle to tam. To nie szachy.
W jednej z głównych walk wieczoru, gali XTB KSW 105, doszło do starcia byłych pretendentów do tytułu wagi półśredniej. W pojedynku tym numer 2 rankingu tej kategorii wagowej, Igor Michaliszyn stanął w szranki z numerem 4, Arturem Szczepaniakiem. Obaj zawodnicy podeszli do siebie z dużym respektem. Wyprowadzali pojedyncze ataki i spokojnie toczyli pojedynek. Szczepaniak atakował kopnięciami i w pewnym momencie uderzył potężnie prawą nogą na głowę Michaliszyna, który po trafieniu przysiadł na macie. Szczepaniak rozpuścił ręce i już w parterze rozbił rywala ciosami. Podczas gali KSW 105 w Gliwicach doszło do pierwszego spotkania bohaterów walki wieczoru gali we Francji, mistrza KSW Saladina Parnassa oraz byłego mistrza Mariana Ziółkowskiego. Kto waszym zdaniem wyjdzie z tego starcia z pasem? Dajcie znać w komentarzach.
I piórkowe Salahdine Parnasse!
W drugiej walce wieczoru gali XTB KSW 105 był pojedynek wywodzących się ze sportów uderzanych fighterów. W konfrontacji tej Artur Szpilka zmierzył się z posiadającym ogromne doświadczenie wyniesione z kickbokserskich ringów, Errolem Zimmermanem. Zimmerman szybko wyprowadził wysokie kopnięcie, ale Szpilka uniknął tego ataku, jednak w pierwszej wymianie pięściarskiej został mocno trafiony i upadł. Walka trafiła na matę, gdzie Errol chciał dobić Szpilkę. Polak jednak wstał, sam obalił Zimmermana, zdobył górną pozycję i zaczął mocno rozbijać go ciosami na głowę. Po chwili Szpilka złapał go w duszenie trójkątne rękami i poddał Zimmermana. Tak, narożnik z Michałem Materlą i Mamedem Khalidowem zareagował zaraz po zwycięstwie Szpilki, zobaczcie sami.
Artur Szpilka tuż po walce udzielił wywiadu mediom, w którym podzielił się swoimi przemyśleniami na temat walki oraz przekazał wiadomość do swoich fanów. Zobaczcie, co popularny Szpilka miał do powiedzenia.
Ja też się nie spodziewałem, chociaż jak Arbi mi mówił przed wyjściem i ogólnie, że nie lecę żadnymi ciosami, bo ja widzieliście, ja w ogóle nie uderzałem tymi rękami, a mogłem się od razu zacząć zadawać, bo on był dość dziurawy, ale Arbi mówi, nie zadajesz, tylko poczekasz, pikasz go ewentualnie prawym prostym i schodzisz i nie przyjmujesz kopnięć. No i tak się nastawiłem, że nie uderza, gdzieś tu przyjąłem i głównie bałem się, że okopie mi tą nogę. A potem jakoś przyjąłem chyba cios na cios, no i później tak odruchowo przewróciłem go na bok, no i później ręka szyja to rano dzisiaj jeszcze robiliśmy rano przed, chyba byłeś nawet, Michał, na sali, robiliśmy to rano w sali. To albo bicie łokciami z góry na dół na splot.
W walce wieczoru gali XTB KSW 105 w Gliwicach doszło do wielkiego rewanżu, w którym Adrian Bartosiński stanął do obrony pasa wagi półśredniej przeciwko będącemu na fali czterech wygranych z rzędu Andrzejowi Grzebykowi. Niesamowity spektakl dali fanom obaj zawodnicy. Chociaż już w pierwszej rundzie Adrian Bartosiński doznał kontuzji bicepsa, nie odpuścił i walczył dalej. Panowie przez całe starcie szli na brutalne wymiany, w których obaj trafiali potężnymi ciosami i obaj przeżywali trudne momenty. Rywalizowali też w klinczu pod siatką i na macie, gdzie szukali poddania lub próbowali rozbić rywala ciosami i łokciami. Ani na chwilę nie zwalniali tempa i postawili na prawdziwe wyniszczenie przeciwnika. Obaj pokazali jednak niesamowitą wytrzymałość, wolę walki i hart ducha. Ostatecznie, chociaż nokaut wisiał w powietrzu od pierwszej sekundy, obaj wytrwali i przewalczyli całe 25 minut, po których sędziowie zwycięzcą wskazali Adriana Bartosińskiego. Na zakończenie odcinka pokazujemy krótkie wideo z kanału Koloseum, na którym Adrian Bartosiński schodzi z ringu, wyraźnie odczuwając ból po walce.
Tu w lewo. Dobrze, ty powiedz, masz uczulenie na leki? To zaraz założymy ci wenflon, dożylnie dostaniesz leki przeciwbólowe. Wiesz, że musisz jechać do szpitala. Nie, nie, dzisiaj musisz jechać.
Gala KSW 105 w Gliwicach na pewno dostarczyła niezapomnianych emocji i spektakularnych pojedynków, które na długo zapiszą się w pamięci fanów MMA. Dajcie znać w komentarzach, która walka zrobiła na was największe wrażenie.